No hej, czołgowi ludzie, dwieście dziewięćdziesiąt subów na kanale, pora nadmuchać kolejny balonik i, tak jak pani mówi, jazda! Bohaterem dzisiejszego odcinka jest Lisek, który będzie miał dzisiaj wiele przygód, a brak balansu zapewnia maszyna losująca Wargamingu, także drużyna czerwona. Wyrazy wdzięczności listownie proszę wysyłać na Białoruś, bo sami powiedzcie, drodzy widzowie, widząc poziom graczy po jednej i po drugiej stronie, która drużyna wygra w tym meczu? Ta gorsza czy ta lepsza? W strategicznej grze drużynowej, w której największą rolę odgrywają taktyczne decyzje, wygra ta drużyna, która umie robić rzeczy lepiej, czy ta, która jest w każdym aspekcie mniej doświadczona? Na odpowiedź nie trzeba będzie czekać jednak długo, bo widząc, co wyprawia I S trzeci i dosłownie przepaść pomiędzy teamami, wyjeżdżam sobie na środek środka. Jedyny light przeciwników wyłączył się z gry na wizję, więc disuję i kpię sobie z oponentów zajętą przeze mnie pozycją. O ile w normalnym meczu raczej nie polecałbym grania w przeciągu, bo jeszcze nas przewieje i czerwoni nas wyniosą, to akurat w tym, umówmy się, spotkaniu raczej nie spodziewam się, że ktokolwiek może okazać się groźny, tym bardziej, że czołg lekki wyszedł nagle z bitwy w pierwszej minucie meczu. I brawo dla tego młodzieńca za jego gigantyczny wkład w przebieg tej bitwy. Dzięki jego samoczynnemu katapultowaniu się w sześć czołgów drużyny zielonej mamy teraz całkowicie wolną rękę i wątpię, czy ktokolwiek z przeciwnego obozu będzie w stanie nas ukarać. Zieloni w natarciu, przewaga trzech oczek, przeciwnik zaczyna powoli niedomagać na wszystkich frontach, na których toczy się kombat. Wynik trzech do jednego, witamina D spada na łeb, na szyję, a mój lisek się niecierpliwi. Już tarmosi nim zew przygody. Myślę, czy bardziej opłaca się pojechać na południe i zrobić przeciwników na pyrę, czy udać się na północ i zrobić ich na kotleta. Jako że nie przepadam za tłumem, a na dole mapy nasza drużyna stanowi właśnie tłum, to mądry lisek udaje się za głosem rozsądku na górę, bo lisek to chytrusek i damaszkiem dzielić się z nikim nie lubi. cztery do jednego i choć na minimapie wygląda to jeszcze gorzej, dosłownie jakby zieloni mieli wszędzie i zawsze ze trzy razy więcej czołgów, co strategicznie jest bardzo dziwne, bo na początku obie drużyny startują przecież z piętnastoma graczami. pięć do jednego właśnie dojeżdżamy i będzie okazja ugościć skulonego Gisora za jego kamieniem i mało tego, musimy zrobić to w miarę zgrabnie i szybko, nie pchając się zbytnio pod jego tysiąc dwieście obrażeń. Na klipie Brytol zagrany odpowiednio to straszny rzeźnik, w tym jednak przypadku wątpię, czy umiałby poradzić sobie z pluszowym misiem, a tym bardziej z żądnym Damaszku z fanem Lisem. sześć do jednego i pędzimy już stadem zobaczyć, czy są jacyś czerwoni w domu. Kilka naszych zostało na pasywnych pozycjach jeszcze w okolicy bazy, ale to dobrze, bo ich nieobecność przy talerzu to kolejna dokładka pysznego, pysznego damaszku, która trafi prosto do naszego głodnego, liskowego brzuszka. Przeciwnicy, jak się okazuje, byli tu już stłamszeni na jednym kwadracie jakiś czas. Całe wory damage'a wystarczy tylko ekierką znaleźć dogodny kąt i rozkoszować się radością niczym nieskrępowanego pałowania. D P M, jak i reszta cech działa polskiego meda w takim momencie zmieniają mecz w czystą rąbankę. Lisek bije kijem mocno, bije celnie, bije często, tłumacząc dobitnie braki oponentów w sztuce taktycznego podejścia do gry. Nie ma po prostu litości, skoro przeciwnik nie wyjechał nawet z bazy, będzie dybany z o wiele lepszej dla nas pozycji, skoro nie osłaniał sojuszników na pierwszej linii, tylko kisił swoje H P w nic nieznaczącym kącie, będzie klepany aż spuchnie. Bo w grze, co prawda, mogą zdarzyć się miłe gesty i żartobliwe wygłupy, ale nad złym zagraniem drużyny przeciwnej nikt nie będzie się litował. Wręcz przeciwnie, co lepszy gracz będzie myślał tylko i wyłącznie, jak sytuację wykorzystać i jak nachapać się najwięcej damaszku. Nikt o zdrowych zmysłach i taktycznym zacięciu nie będzie czekał, skoro ma okazję pod samą swoją lufą, dlatego mecze, w których matchmaker losuje taki niezbalansowany szajs, są takie szybkie, bo jedna strona wie, a druga nie. Zieloni w tym meczu mogli zagrać gigantyczne agro, często nawet nie szanując potencjalnej odpowiedzi gorszej drużyny, bo było bardzo mało prawdopodobne, że drużyna czerwona w tym meczu będzie w stanie nawiązać równą walkę, bo nie wiedzą nawet, jak taka równa walka wygląda. Czerwoni nie wiedzieli, gdzie na tej mapie jest siła, gdzie się ustawić i jak wspierać przestrzałami swoich sojuszników. Każdy grał osobno coś tam sobie w kącie, bo to jest ich obecny poziom. Nie widzą okazji, nie szukają przewagi, więc są klepani na pyrę.
Proste. I tym bardziej, że zieloni mieli w teamie kolosalną przewagę, jeśli chodzi o jakość graczy, czyniąc z tego meczu dosłownie kpinę. I najbardziej boli, że Wargaming nie rozumie tak elementarnie podstawowej rzeczy, że ich gra wylosowała czerwony mecz, w którym mogą tylko zbierać baty, mogą być tylko jednostronnie pałowani i odpowiedzialność za to, że mniej doświadczeni gracze mieli w tym spotkaniu tak gówniane doświadczenie płynące z gry, leży wyłącznie po stronie W G, bo Jasio z Wojtusiem skuleni za kamieniem bez taktycznego sensu inaczej na ten moment nie potrafią, a losować ich przeciwko tak skrajnie doświadczonej drużynie to jakby przedszkolak musiał mierzyć się z olimpijczykiem. A w tej powtórce najbardziej najadł się mój lisek, a co nie byłem w stanie zjeść na miejscu, pochowałem sobie po kieszeniach i zjem na wynos, podobnie zresztą jak moja drużyna, która kijami wyniosła z tego meczu dosłownie wszystko. No a na dziś to tyle. Cieszę się, że małymi krokami ciągle idziemy do przodu. Dziękuję osobom wspierającym misję kanału, no i za wasze łapki i komentarze, bo to również pomaga budować obecność kanału w sieci. Loża Szyderców pojawi się ponownie przy progu trzystu subów, a do tego czasu będę miał dla was kilka poradników i dobrych gameplayów, abyście mogli uczynić swoje mecze lepszymi. Na dziś to tyle. Żegnam się ja, niżej podpisany. Powodzenia, dzięki i pa.
Oh my fucking god, fucking dinosaurs, holy shit, what the fuck?